Chirurg twarzowo-szczękowy jest to osoba, która posiada specjalizację z chirurgii twarzowo-szczękowej. I tutaj należy odgraniczyć dwie osoby, bo może być to osoba po kierunku lekarskim trwającym w Polsce 6 lat, która pójdzie na specjalizację chirurgii twarzowo-szczękowej, jak i osoba po kierunku lekarsko-dentystycznym, który trwa 5 lat w Polsce i która również może pójść na tą specjalizację. Więc specjalizacja z chirurgii szczękowo-twarzowej możliwa jest zarówno po kierunku lekarskim, jak i po kierunku lekarsko-dentystycznym. Jeśli chodzi o dziedziny, jakimi zajmuje się chirurgia twarzowo-szczękowa, to po pierwsze różnego rodzaju operacje nowotworów okolicy twarzy, twarzoczaszki, na przykład nowotwory języka, warg, ślinianek. Dodatkowo chirurgia twarzowo-szczękowa zajmuje się, jest taki obszar w chirurgii twarzowo-szczękowej jak traumatologia, gdzie po prostu trafiają osoby ze złamaniami żuchwy, szczęk. Dodatkowo również chirurgia twarzowo-szczękowa będzie zajmować się operacjami ortognatycznymi. Są to operacje, które dotyczą osób mających wady kostne twarzoczaszki, wady zgryzu, które są przez to powodowane. No i chirurgia twarzowo-szczękowa również będzie się zajmować chirurgią tutaj okolicy oczodołów, na przykład złamaniami oczodołów. Więc chirurgia twarzowo-szczękowa nie jest to chirurgia, która zajmuje się usuwaniem tylko i wyłącznie ósemek. Aby zostać chirurgiem twarzowo-szczękowym, należy ukończyć 6-letnią specjalizację z chirurgii twarzowo-szczękowej. Ta specjalizacja dostępna jest zarówno dla absolwentów kierunku lekarskiego, jak i kierunku lekarsko-dentystycznego. Są to dwie odrębne specjalizacje po kierunku lekarsko-dentystycznym. Chirurgia stomatologiczna trwa, specjalizacja z niej trwa 4 lata, natomiast specjalizacja z chirurgii twarzowo-szczękowej trwa 6 lat i dostępna jest również dla absolwentów kierunku lekarskiego. W przeciwieństwie do chirurgii stomatologicznej, która jest dostępna tylko i wyłącznie dla absolwentów kierunku lekarsko-dentystycznego. Jeśli chodzi o różnice, to przede wszystkim Chirurgia stomatologiczna skupia się na chirurgii jamy ustnej. Są to najczęściej przypadki pacjentów zgłaszających się z zatrzymanymi ósemkami. Również są to zabiegi obejmujące różnego rodzaju podnoszenie dna zatoki szczękowej, czyli tak zwane sinus lifty. Również chirurgia stomatologiczna zajmuje się wycinaniem różnych zmian w jamie ustnej, jak na przykład włókniaki. Natomiast chirurgia twarzowo-szczękowa jest już to bardziej specjalizacja szpitalna. Po prostu jest to dział chirurgii, który będzie obejmować zarówno traumatologię, czyli złamania w okolicy twarzoczaszki, także usuwanie guzów nowotworowych w tej okolicy, jak i operacjami ortognatycznymi. Więc jeśli tak w jednym słowie miałbym powiedzieć, czym różni się ta chirurgia stomatologiczna od chirurgii twarzowo-szczękowej, to chirurgia twarzowo-szczękowa będzie bardziej specjalizacją taką ogólnomedyczną, taką ogólnolekarską, która będzie się działa w szpitalu. Natomiast jeśli chodzi o chirurgię stomatologiczną, no to będzie to po prostu osoba, lekarz dentysta, który zajmuje się po prostu różnego rodzaju zabiegami chirurgicznymi w obrębie jamy ustnej.